Hej, z tej strony MC Trucker, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Zagrajmy w American Truck Simulator. No i tak, aktualnie znajdujemy się w Los Angeles. Jedziemy sobie do Fresno, nie wiem, jak to się czyta, możecie mnie poprawić. Wieziemy meble. No i dobra. Z takich pierdół byłoby to wszystko. Czas to pieniądz, jak to mówią. Zatem jedziemy. Trasa krótka, 242 mile. Bo też mój czas, wiecie, jak ja to nagrałem, to jest niedziela. W południu i postanowiłem, żeby to na wieczór było, żeby ten odcinek był na wieczór. I teraz tak, jak już na fanpage'u mogliście zaobserwować, to napisałem, że nic w tym tygodniu nie będzie. Bo nawał nauki jest taki wielki jak Tornado F5. W każdym dniu coś mam, także w tym tygodniu nie planuję nic nagrać. No, wiecie, szkoła ważniejsza, jak to mówią. Dlatego ten tydzień będzie bez materiału. Potem już postaram wrócić do aktywności regularnej, czyli codziennie. No ostatnio tak mówiłem wam w tym pierwszym odcinku, że będę codziennie nagrywał, a no minęły 2-3 dni i nic. Nie miałem po prostu weny, żeby nagrać, dlatego nic się nie pojawiło. Bo jak siada do nagrywania, to musi być wena, musi być to coś, ten impuls, żeby zacząć nagrywać. Dlatego szczerze przyznam, nie miałem, dlatego materiału nie było. I teraz tak, odcinek drugi nagrywam po raz drugi. Bo już tak chciałem w piątek wam go nagrać, ale coś mi się stało z plikiem, no i się uszkodził. Nie chciał działać. Dlatego nagrałem wam go dzisiaj. Oj, bym wjechał na inny samochód przez przypadek. Dobra, psiarnia zjeżdża. Dobrze dla nas. Bo tak oni łapią, że to jest masakra. Jak zauważyliście, mam 43 tysiące na koncie. Musiałem wziąć kredyt. Właśnie przez to... A, bo dobra, wam jeszcze nie powiedziałem do końca. Bo żeby zrobić to zlecenie, musiałem tamto anulować. A tamto zlecenie, anulowanie kosztowało 10 tysięcy dolców. No miałem tylko 3, także musiałem w grze wziąć kredyt.
Bo tak to wiecie, nie opłaca mi się nagrywać połowy tylko zlecenia poprzedniego. Dobra, tymczasem ja to muszę uważać. Na pewno sobie zjedziemy na ten pas. Na razie powiem wam, przyjemna droga. Chyba za chwilę będzie padało. Dzięki za powodzone przyjęcie pierwszego odcinka. Dwie łapki w górę. 20 tam parę wyświetleń. Jak na początek to jest to dobry rezultat. Teraz może dobijemy do 5 łapek w górę. Fajnie by było. No i ciśniemy. Naprawdę polecam wam tę grę. Kto jeszcze jej nie ma, naprawdę polecam zakupić. Cena adekwatna do gry. O tam. Co za idiota we mnie wjechał, widzieliście to? Dobra, będziemy musieli się zatrzymać na ważenie. To nie jest nic strasznego. Spokojnie. Teraz tak, czy też chłopie? Tak, ten też. Zobaczymy, czy jestem. Wait here until... Until co? Until scale clear. Czyli poczekaj, zanim zwolni się miejsce. Mówiąc w skrócie. Dobra, typek się zważył, pasuje wszystko, to teraz... Dobra. Włączymy sobie te światła już. Okej, i teraz czekać, aż się zwolni ruch. No jedź, chłopie, jedź, jedź, jedź. Dobra, było blisko. By nas puknął. 108 mil do końca.
No i tak, zapominam wgrać ciągle modyfikacje do tej gry. Oczywiście modyfikacje są, bo to nie muszę się ważyć, nie? No nie muszę na szczęście. Tak samo tankować nie muszę, bo na luzie dojdziemy z taką zawartością baku do celu. No i sobie kamperem jedzie coś. I teraz tak. Jak widzicie właśnie to jest to, o czym mówiłem. Dobra, bo bym zapomniał o jednej rzeczy ważnej, wiecie? Zrobimy sobie cyk. Walniemy sobie zdjęcie na miniaturkę. Bo mi to wyleciało z głowy kompletnie, muszę wam powiedzieć. Ciut do góry. O. Nie, no w sumie nie. Dobra, obrócimy trochę. Nie, w drugą stronę może. Dobra. Prawie mi to wyleciało z głowy, żeby zrobić zdjęcie. Dobra. O, dobra, hamuj, hamuj, bo to jest policja, nie chcę mandatu dostać. Dobra, jeszcze sobie zrobię zdjęcie na tle tych wiatraków. No to jest piękna grafika, naprawdę. Czekajcie, podjedziemy sobie jeszcze kawałek. O. Siła rozmycia oczywiście jest taka. No i te wiatraki to są bomba po prostu. Lepsze niż w Polsce nawet. Teraz tak. O. Bella Fantastico normalnie. Pstryk. Okej, my tymczasem za chwilę będziemy zjeżdżali. Dobra, zjeżdżamy. 40 mil bez tam jednej do... No, 40 mil do końca. Dobra, my sobie odbijamy w prawo.
Ja to muszę, wiecie, patrzeć, czy wszystko jedzie. I teraz tak, w tym pierwszym odcinku zapomniałem, nie zauważyłem, że puste pole mi się wgrało na film. Tak wiecie, po intrze było czarny obraz i tak dalej, to chwilę trwało, bo zapomniałem przeciągnąć ten klip z materiałem do przodu. A się trochę w stronę intra, dlatego to tak wyglądało. Okej. Nie ma tak wieczorna jazda w amerykańskich drogach. Swoją drogą nie powiem, mogliby już by te DLC z nie z Kalifornii, tylko z... no. Z Karoliną? Czy mogę się mylić w tym momencie? No to wiecie, DLC najnowsze z darmowym stanem, o. Ale zachód słońca. To będzie też miniatura. Kandydat na miniaturę. Siła rozmycia. Proszę uprzejmie. Do góry idziemy trochę. Nie, no to jest bomba ten zachód słońca. Tak sobie cyknę zachód słońca. O, bo dobra, to jeszcze podjadę trochę. Może. No, podjadę kawałek jeszcze. Żeby to było widać. O, i w tym miejscu. Bo to wiecie. Ja to lubię wtykać w tej grze fotki. O, no i Bella Fantastico. Ja bym chciał bardziej z boku. O, to jest dla mnie chyba będzie miniatura. To jeszcze z grafikiem będę musiał ustalić. A raczej to, zdjęcie. Naprawdę, podoba mi się bardzo grafika w tej grze. Nie za duże wymagania sprzętowe, a grafika przednia. Dobra, tu trochę zwolnię, bo nie chcę skończyć na barierce. No i takim oto sposobem do miejscowości Frisbee dojeżdżamy. Dobra, tu są światła. A sobie zjadę tu.
O dobra, zielone mam, to jeszcze się zmieszczę. Hamuj, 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 dobra. Bo już się obawiałem, że wjadę w inny. Okej. No jesteśmy na miejscu. I gdzie tu nasza firma? Tu, dobra. Okej. I teraz tak, mi się nie podoba, wiecie, jedna rzecz tutaj. Zapomniałem ustawić ją po prostu. I teraz tak, ja zawsze stawiałem... Czekajcie, jak ja stawiałem zawsze? O tak o. I teraz tak, czekajcie. W ustawieniach to było. Preferencje gry. Gdzie to było? Trudność parkowania. Bezpieczne parkowanie. O. Dobra, i pora zaparkować. No, supermarket. Hello? Anyone are there? Or no? Okej, i jesteśmy na miejscu. Elegancko się rozładujemy. Jeszcze kawałek. O nie, cofnij. Okej, mamy wbity poziom, czyli dystansowca sobie robimy. No i tak. W tym odcinku to tyle. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, odwiedźcie mnie na Facebooku, Instagramie, Twitterze. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, hej!